Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części końcówek na moim kanale. Tym razem zajmiemy się bardzo ważnym tematem, tematem odpychania tak zwanym barkiem. Któż odpycha? Jeden król i drugi król odpychają siebie nawzajem. Król strony słabszej będzie chciał tak odpychać króla, żeby wspierać marsz swego pionka i żeby ten przypadkiem do niego nie doszedł. Król strony silniejszej, czyli tej najprawdopodobniej zwykle z wieżą, będzie chciał bardzo dostać się do tego pionka, żeby wraz z wieżą go dopaść. Tak? Ta partia jest bardzo słynna, w sensie ta, ta końcówka pochodzi z roku bodajże dwudziestego szóstego, jeśli dobrze kojarzę, i pochodzi z partii o Mistrzostwo Świata. Białymi grał Alechin, czarnymi grał Bogolubow. No i zobaczmy, co tutaj można zagrać. Oczywiście no czarny może zagrać na przykład król E pięć. Już strzałka pokazuje, że tutaj było rozwiązanie. A dlaczego ten ruch nie wygrywa? Zobaczmy. Oczywiście no wszystko chodzi, we wszystkim chodzi o to, że właśnie mamy końcówkę wieża na uciekającego pionka. Łapiemy opozycję, pamiętajcie o tym. No i w tej sytuacji możemy po prostu dać szacha i król albo tutaj, albo tutaj, to nie ma tak naprawdę znaczenia, gdzie by nie odszedł, ponieważ nasz pionek, no ten, ten pionek już nie będzie wspierany, tak? Jeśli pchnie, no to po prostu będzie zbity, jeśli odejdzie, no to król po prostu łapie pola, pionek będzie musiał zginąć, tak? Jeśli zagra poprawnie, zobaczmy ten sam wariant. Można dać szacha. No i teraz, oczywiście nie pakujemy się za pionka i przed pionka, gramy króla na D cztery. Dlaczego? Dlatego. Odpychamy barkiem wrogiego króla. On nie może się dostać do naszego pionka. Jeśli nie tędy, no to cóż, tędy, tak, tędy jakoś naokoło. Tylko że no to zobaczcie, że droga jest naprawdę bardzo daleko. No jeśli nam odepchnie, może nas odgonić od tego pola. No jeśli odgoni nas od tego pola, po prostu gramy sobie król E trzy. Jeśli król podchodzi, to nie ma większego problemu. Szach i znowu idziemy na lewo. Znowu mamy tą opozycję. Król za piona. Możemy zagrać E trzy i E dwa, tak po prawdzie. No zagramy E dwa, żeby od razu wspierał naszego pionka, tak. Więc no Za bardzo nie wiem, co byśmy mogli tutaj zrobić. Tak, no, tak naprawdę no wszystko, co będzie zagrane, to będzie zakończone remisem w tej sytuacji. No, Bogolubow niestety zagrał właśnie tego króla na E pięć, no i niestety był zmuszony przegrać tę pozycję. Jest jeszcze jedna fajna sztuczka, moi drodzy, w tej sytuacji, którą musicie znać. No i teraz jest remis, tak czy inaczej, bo jeśli zagramy sobie królem z myślą, że zrobi królową i dostanie mata, no to on jednak dopromuje skoczka i to jest totalny remis. Skoczek, gdyby on był na, no, w rogach planszy, no to byłby bardzo łatwo pojmany przez białą wieżę. No w tej sytuacji, no niestety tutaj nic nie można zrobić, ponieważ no cały czas, cały czas będą jakieś szachy, a jeśli coś takiego, no to po prostu sobie wracamy. Nie może, król nie może się zbliży, zbliżyć do króla, a jeśli będzie coś takiego, to po prostu gramy F dwa. No i nie można utrzymać tej pozycji. Możemy się cofnąć. Nie może stanąć, nie może stanąć w opozycji. No dobrze, moi drodzy, tyle jeśli chodzi o tę klasyczną pozycję. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, zachęcam do nich, do, do ich zadawania w komentarzach, ewentualnie na zajęciach. Dzięki wielkie za obejrzenie. Życzę powodzenia. Do widzenia.